Witajcie na kanale. Tak słowem wstępu chciałam przypomnieć osobom, które piszą niestosowne komentarze, że takie komentarze będą usuwane, a te osoby będą blokowane, ponieważ na moim kanale nie potrzebuję takich osób i takich niestosownych komentarzy. Nie będę się zagłębiać, o co chodzi. I teraz możemy przejść do zdrapek. Mam tutaj zdrapeczki z numerkiem dwudziestym, Fortuna siedem, Gorączka Złota i Krzyżówka X X L. A już dawno krzyżówki u mnie na kanale nie było. Łącznie wkład na dzisiejszy odcinek to trzydzieści złotych. I najpierw weźmiemy sobie może Fortunę siedem. Przybliżę. I szukamy portfela oraz siódemek. I co? Zaczynamy od gwiazdy. Tutaj mamy zegar, korona, awokado, palma, rower, kawa, e, biedronka, chmury, balsam, kwiat, podkowa, e, diament, e, piłka, słońce, narty, ananas, plecak, klips oraz wisienki. Czyli tutaj nic nie mamy. Zaczęliśmy od pustej zdrapeczki, różne kontrolne. Teraz weźmiemy sobie krzyżóweczkę. Jeżeli komuś się wydaje za długi filmik, można zawsze przyspieszyć. I teraz będziemy szukać U i J. Szukamy U oraz J. U już mamy. Tutaj znajduje się J, J, U oraz J. O, i tu jest jeszcze jedno J. Um, tutaj mamy U, tu mamy U. Dla osób, które się zastanawiają, jak można funkcjonować w takich paznokciach, no najwidoczniej można. Żeby nie można było w takich paznokciach funkcjonować, to też bym takich paznokci nie nosiła. Ale jak się człowiek nie ma czego przyczepić, to zawsze się wszystkiego przyczepi. Obojętnie czego. A tu mamy J. A tu jest jeszcze U.
Chyba wszystko. Teraz G oraz R. R mamy w bonusie. Tu jest R. I tutaj G oraz R. G oraz R. Tu mamy R. Jak coś ominę, to na pewno później się znajdzie. I także nie będę drapać po jednej literce, tak jak już miałam to sugerowane po kontrolnych, także widać, czy jest wygrana, czy nie. G oraz R. Chyba wszystko, a jak nie, to na pewno się znajdzie. I tutaj G oraz R. R jest tu. R mamy tu, tu, tu jest R. Chyba wszystko. I, a tu jest jeszcze R. I tutaj teraz. Tu mamy R. Tutaj, tutaj, tutaj. G oraz R, R i G. Tu jest jeszcze R i tu jest jeszcze R. I tu mamy jeszcze R. Chyba wszystko. Teraz D i E. E mamy w bonusie. I szukamy D oraz E. E. Tu mamy D, tu jest E, tu jest D, tu jest E. Tu mamy D, D oraz E. Chyba wszystko. Teraz tutaj. Tu mamy E, tu mamy E, tu jest jeszcze R. D oraz E. E, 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 tu mamy D. Tu jest D, tu jest D i E. Mm, chyba wszystko. I teraz tu. Tu mamy E, tu jest D, tu jest E. Tu mamy E, Tu, tu. Mm. Tu jest jeszcze E, E oraz D. I tu jest jeszcze D. Następne dwie literki to I oraz C. W bonusie nie mamy. Tu jest I. Tu mamy I. Tu, tu, tu. C chyba tutaj nie widziałam. I teraz tutaj. Tu mamy C, tu jest I. Tu mamy C, tu jest I, tu jest I i tu mamy C. Teraz tu C oraz I. Tu jest C, tu jest I, tu jest C, tu mamy I, tu mamy I. Oraz tutaj, tu jest jeszcze I, tu jest jeszcze. Teraz S oraz T. W bonusie także nie mamy. S i T. S, T, S, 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 S. I tu mamy jeszcze T. Teraz tutaj S i T, T, S, T oraz S. Tu jest jeszcze D, um, S oraz T. Mhm. Tu jest jeszcze D. Chyba wszystko. Teraz tutaj S i T. S jest tu. Tu mamy T. Mm, tu jest T.
Tu jest S i T. Tu jest S. No i wszystko. Um, teraz M oraz L. M i L jest, są w bonusie. M i L. Teraz tutaj szukamy. Tu jest L, tu jest M. Tu mamy M. Tu jest M, tu jest L. Tu jest też M. M i L. Chyba wszystko. Teraz tutaj M, L, L, M. Mamy L. I tu jest jeszcze L i tu. O, i tu mamy pierwszy wyraz M. M i L. I teraz tutaj. Tu mamy L, tu mamy L. Tu jest rum, pierwszy wyraz. Tu mamy M. Następne dwie, sześć literek do końca. Teraz szukamy F oraz P. W bonusie nie ma. F i P. P, P, F. Teraz tutaj F i P. P. Mm. Tu mamy F. I tutaj w trzeciej F i P. Tu mamy F. Tu mamy F. Tu jest P. I tu jeszcze widzę S. Kolejne dwie to Y oraz O. O mamy w bonusie. I teraz tutaj Y oraz O. O jest tu, O jest tu. Tu, tu jest jeszcze S. Y oraz O. Rytm. Mamy wyraz. Y oraz O. Y i tu jest było jeszcze S. Mamy drugi wyraz. Tu mamy O.
O oraz Y. Chyba wszystko. Teraz tutaj tu mamy O, tu, tu jest O, tu jest O, tu jest O, tu jest jeszcze S, mm. Tu jest Y. I teraz tutaj, tu jest O, tu, tu, tu jest Y, tu jest O, tu mamy O i tu mamy O. Chyba wszystko. I ostatnie dwa, W oraz Z, czyli bonusu nie mamy. Sprawdzimy sobie, o sto złotych, fajnie by było. I teraz szukamy W i Z. W oraz Z. W jest tu, Z, W i Z, Z, Z. Czyli tutaj na to wychodzi, że są dwa. Teraz lecimy tutaj. W i Z. W i Z. I jeszcze E było, było E. W i Z. I chyba wszystko. Tak mi się wydaje. Tutaj mamy jedno słowo, jak nic nie ominęłam. I tutaj w trzeciej W i Z. Z. Tu mamy Z, tu jest W. W i Z, Z tu. Tu mamy Rzym, drugi wyraz. No i też chyba pusto. Zobaczymy sobie kontrolne. Mamy E, E i T. Kontrolne różne. I ostatnia zdrapeczka na dzisiaj. Gorączka złota. I szukamy monet lub garnca. Garniec nam mnoży.
Zegar, naszyjnik, klucz, muszka, szpilki, bransoletka, kłódka, gwiazda, słońce, perfumy, korona, kufer, ale to nie w tej zdrapeczce, kwiat, narty, podkowa, róża, auto, tulipan. Jest moneta, super, czyli ta zdrapeczka nam uratowała dzisiejszy odcinek. I co? Od razu sobie zobaczymy. Dyszka, zwrocik, ale zawsze na pomnożenie jest. Tu już widzę kontrolę. Mamy A. Tak. Czyli tak, wydałam na dzisiaj trzydzieści złotych, ale dziesięć złotych nam się zwróciło. Mam dwadzieścia złotych na minusie. Czasami tak bywa. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. E, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Mm, zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ na dwa tysiące subskrypcji chciałam zrobić rozdanie z e, Mega Paradiso, e, z udawaną paczką, e, a na tysiąc pięćset subskrypcji zrobię także konkurs z udawaną paczką Mega Linię. Nazbieram zdrapeczki i na pewno ogłoszę konkurs. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!